Sylwester, Nowy Rok, a Weber odpalił prawdziwą petardę. Za mną stoi nowiutki Spirit SP-435, grill rodem z Ameryki. Ja jestem Łukasz, witajcie na kanale Decofire i zapraszam Was na prezentację tego modelu. Pierwsze, co przychodzi na myśl, kiedy patrzymy na grille Webera, to jest to, że to jest ponadczasowa jakość i elegancja. I nie inaczej jest w przypadku tego modelu. Czteropalnikowy z dodatkowym palnikiem bocznym jako kuchenką. Fajnym rozwiązaniem, kiedy potrzebujemy wstawić przy grillu patelnię, garnek, zrobić jakiś sos, zupę. Natomiast cztery palniki główne dają nam fajne możliwości grillowania w środku, będą ten sprzęt odpowiednio rozgrzewać. Patrząc na panel frontowy, znajdziemy w nim pokrętła od czterech palników głównych. Warto zwrócić uwagę, że te dwa po prawej stronie to jest troszeczkę inny palnik. To jest Sear Zone, który daje nam strefę wyższych temperatur, szczególnie przydatną na przykład przy robieniu steków. Bardzo prosto się to odpala. Wystarczy, że odpalicie palnik klasycznie, przekręcicie go do końca, a później dociśniecie i przekręcicie jeszcze kawałek do końca do tego czerwonego punktu, który właśnie oznacza te wyższe temperatury. Dzięki temu Wasze steki będą wychodzić idealnie. Wszystkie palniki, zarówno główne, jak i boczne, odpalane są za pomocą zapłonu piezoelektrycznego, więc nie potrzebujemy już tutaj iskrownika. Obydwie półki boczne są nieskładane, służą jako blaty robocze i poza tym, że w lewej jest właśnie ten palnik boczny, w prawej jest kilka nowości. Po pierwsze, mamy tu system Weber Works. Działa to prosto, ten panel możemy wyjąć i w jego miejsce zamontować różne akcesoria. Kosz na przyprawy, kosz na przyborniki, deskę. O tym nagramy cały osobny film, tak żebyście mogli się z nimi zaznajomić. Druga nowość to termometr. Nie znajduje się on w pokrywie, jak w większości grilli, ale jest w półce bocznej i jest to termometr cyfrowy, który nam bardzo precyzyjnie pokazuje temperatury w grillu. Cały grill jest oparty na szafce i tutaj również jest nowość, ponieważ w serii Spirit nie było jeszcze dotąd możliwości zamontowania butli w środku. Tutaj natomiast jest to już sprzęt, który jest przystosowany, żeby butlę 11-kilogramową zmieścić, trzymać ją w trakcie grillowania, jak i po grillowaniu. Nie potrzebujecie dodatkowego pokrowca ani miejsca na przechowywanie butli. Jak widzicie, szafka jest otwierana od frontu, jest tutaj jeszcze trochę dodatkowego miejsca i od razu można zauważyć, że tutaj jest też sporych rozmiarów taca ociekowa. Miska ociekowa jest dostępna od frontu, jeśli byście chcieli natomiast wyciągnąć całą tacę, jest to do zrobienia od tyłu grilla. Cała konstrukcja oparta jest na czterech kółkach, frontowe mają hamulec. Patrząc na grilla z zewnątrz, od razu widać wysokiej jakości materiały. Wszystkie te powierzchnie wykończone są stalą szlachetną, co sprawi, że po pierwsze bardzo łatwo się będzie go konserwować, a po drugie grill swój urok zachowa przez długie lata. Pokrywa wyposażona jest w wygodny uchwyt do jej podnoszenia.
W środku też możemy zauważyć, że jest wykończona podwójnym płaszczem, co sprawi, że temperatury będą bardzo dobrze się w środku utrzymywać. Boki pokrywy natomiast są wykonane z odlewu aluminiowego, materiału znanego z innych grilli Webera, który jest odporny na wysokie temperatury, na korozję i na warunki atmosferyczne. Z takiego samego zresztą materiału wykończony jest kocioł, który zobaczycie za chwilę. Do naszej dyspozycji dostajemy dwa ruszty. Górny, który jest do tego, żeby odłożyć sobie jakieś potrawy, które już ugrillowaliśmy, albo zrobić coś pośrednio w niższej temperaturze. Jest zrobiony z chromowanej stali, łatwo się go demontuje. Tutaj pod nim też od razu powiem, widzicie sondę od termometru. Natomiast pod nim ruszt główny to jest żeliwo emaliowane porcelaną. Naprawdę bardzo wytrzymały materiał, który świetnie się rozgrzewa, świetnie oddaje temperatury. Ten ruszt również jest wyposażony w system GBS. To kółko możemy bardzo fajnie sobie łatwo wyciągnąć i w jego miejsce zamontować patelnię, woka, kociołek. Także ten grill możemy rozbudować na wiele możliwości. Zwróćcie też uwagę, że jest fajnie ten GBS umieszczony na boku rusztu, nie na środku, więc możemy go właśnie sobie postawić nad sear zone'em i wstawić tu chociażby sear grate do wypiekania idealnych steków. Pod rusztem znajduje się zestaw 4 aromatyzerów, które osłaniają palniki przed skapującym tłuszczem oraz sokami z potraw i od razu je wypalają, dzięki czemu aromatyzują właśnie nasze potrawy. Są wykonane ze stali szlachetnej, więc naprawdę jest to fajny również materiał. Znowu coś, co nam się nie zepsuje od razu, tylko posłuży długie lata. Jak je zdemontujemy, możecie zobaczyć, że są pod nimi 4 palniki tubowe. Te są zrobione ze stali nierdzewnej. Łączone są listwą, więc nie ma tutaj obawy, że nie wiem, podmuch wiatru mógłby zgasić nam grilla. I od razu możecie zauważyć tą dużą misę ociekową, która zbiera wszystkie skapujące tłuszcze albo coś, co powiedzmy przez ruszt by nam przepadło i wpadło pod palniki. Pod nią wszystko ścieka ładnie do tacki ociekowej, więc nie ma obawy, że powiedzmy tłuszcz, który by się nam zebrał, zapali nam się. Zatem jeśli szukacie sprzętu, który poza tą karkówką, kiełbaską będzie można fajnie rozbudować i o te akcesoria do grillowania, czyli patelnię, prawda, kamień do pizzy, ale też o jakieś gadżety dodatkowe, które Wam ułatwią przyrządzanie potraw, które wszystkie się znajdują w tym Weber Works, to właśnie może być propozycja dla Was, bo poza tą funkcjonalnością on jeszcze się prezentuje świetnie. Najlepiej będzie zresztą, jak wpadniecie do naszego salonu i zobaczycie go na żywo, bo to też zmienia trochę optykę. Ale jeśli nie macie jak, zapraszam oczywiście do telefonu, do kontaktu z nami pisemnego. Chętnie Wam podpowiemy z wszystkim. Ja już dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam do następnego filmu. Cześć, do zobaczenia.
Mi namieszał z tym, że szkoda gadać. Uff. Weź sobie właśnie tam hoker jakiś, usiądź. To potrwa. Możesz to przerwać pewnie, nie?